Film rozpoczyna się w odległej przyszłości, gdzie świat stoi na skraju upadku z powodu przeludnienia i zanieczyszczenia. Nad opuszczonymi miastami unosi się stały, gęsty smog, dlatego ludzie muszą nosić maski oddechowe na zewnątrz. Pewnego dnia prezydent ogłasza, że rząd postanowił podjąć drastyczne kroki, aby rozwiązać ten problem. Ujawnia, że w przeszłości odrzucono takie środki jak eutanazja i masowa sterylizacja na rzecz ochrony obywateli. Jednak teraz światowe narody jednogłośnie zgodziły się, że przez najbliższe trzydzieści lat nie będą rodziły się żadne dzieci. Każde nowonarodzone dziecko zostanie zabite, a ich rodzice również zostaną straceni. Na zewnątrz grupa ludzi w maskach stanowczo protestuje przeciwko tej decyzji. Prezydent następnie oświadcza, że zrobiono wyjątek dla kobiet, które są obecnie w ciąży. Te noworodki zostaną zarejestrowane w systemie i otrzymają elektroniczny znacznik. W ten sposób, jeśli ktoś spróbuje podać nieautoryzowane dziecko za legalne, zostanie ono łatwo zidentyfikowane. Scena następnie przenosi się osiem lat później, kiedy świat jest nadal spowity smogiem i przeludniony. Widzimy dużą korporację o nazwie Babyland, gdzie pary mogą odbierać robotyczne dzieci, aby zaspokoić swoje pragnienie rodzicielstwa. Tam sprzedawca pokazuje parze robotyczne dziecko, które potrafi chodzić i prowadzić podstawowe rozmowy. Wyjaśnia, że te roboty trzeba karmić, okazywać im uwagę, a nawet mogą symulować choroby, aby rodzice mogli doświadczyć poczucia realizmu. Klient nadaje dziecku imię, po czym sprzedawca je aktywuje. Robotyczne dziecko zaczyna mówić: kocham cię, mamo, co wywołuje u kobiety silne emocje. Przytula robota i mówi mu, że też go kocha. Tymczasem widzimy inną parę, Rose i Kerel, czekających na swoją kolej, aby odebrać dziecko. Jednak Kerel wpada w panikę po zobaczeniu tej sceny i wychodzi, a jej mąż podąża za nią. Następnie wychodzą na zewnątrz, gdzie policja zatrzymała małe dziecko. Matka twierdzi, że ma on osiem lat, ale funkcjonariusze jej nie wierzą. Wkrótce potem nadciąga gigantyczna kopuła, aby schwytać kobietę i jej dziecko. Jednak w ostatniej chwili policja skanuje chłopca i odkrywa elektroniczny znacznik, co potwierdza, że jest on autoryzowany. W kolejnej scenie Ross i Kerel udają się do swojego miejsca pracy, którym jest muzeum. Widzimy, że muzeum wystawia wypchane zwierzęta zamiast żywych, a odwiedzający są nimi zafascynowani. Okazuje się, że wszystkie gatunki poza ludźmi wyginęły już dawno temu. Muzeum posiada również inne wymarłe przedmioty, takie jak samochody i benzyna. Jest tam także Galeria Przestępców, która obwinia polityków i liderów religijnych za spowodowanie zniszczenia środowiska przez przeludnienie. Następnie widzimy, jak Ross i Kerel wracają do domu i jedzą kolację z inną parą, George'em i Edną. Jednak chwilę później odwiedzający zaczynają bić brawo i zdajemy sobie sprawę, że to część muzealnej wystawy, która odtwarza życie z lat siedemdziesiątych.
dwudziestym wieku. Wieczorem Kerel wraca do domu i wykonuje wideorozmowę ze swoim lekarzem. Informuje go, że odwiedziła dzisiaj sklep z dziećmi, ale w ostatniej chwili wpadła w panikę i wyszła. Twierdzi również, że nie rozumie tego świata i jest bardzo nieszczęśliwa. Kerel przyznaje, że ma uprzywilejowane życie w porównaniu z innymi, z ładnym domem i świeżym jedzeniem. Kiedy lekarz pyta, co jest nie tak, wyznaje, że pragnie prawdziwego dziecka. Jednak jej lekarz stanowczo sprzeciwia się temu pomysłowi, twierdząc, że to niemożliwe. Radzi jej, aby nie myślała o takich rzeczach i zaakceptowała ten system jako swoją rzeczywistość. Następnego dnia Kerel odwiedza miejsce o nazwie Twilight City, które jest domem dla starszych osób z całego kraju. Spotyka tam lekarza rodzinnego o imieniu Herrick, który przyjął ją na świat. Kerel przypomina mu, kim jest, ale on wydaje się bardzo przygnębiony i bredzi o tym, jak straszny stał się świat. Reflektuje nad tym, jak pokonali raka i osiągnęli wiele rzeczy, ale wydaje się, że wszystko to poszło na marne. Słysząc to, Kerel czuje smutek i odchodzi, nie mówiąc nic. Wracając do domu, zauważa kobietę biegnącą przez ulicę, krzyczącą wielokrotnie „dziecko”. Okazuje się, że kobieta odkryła parę, która nielegalnie urodziła dziecko. Niedługo potem przybywa policja z dużym tłumem, a wszyscy zaczynają rzucać się na tę parę. Biedny mąż i żona błagają o litość, ale rozgniewany tłum osacza ich. W tym momencie z nieba opada gigantyczna kopuła, a przestępcy zostają umieszczeni w środku. Zostaną teraz pozostawieni na dwanaście godzin, aby przemyśleć swoje działania, zanim zostaną uduszeni i zabici. Po zamknięciu rodziny w kopule kobieta, która ich zgłosiła, otrzymuje darmową kartę żywnościową, co ją bardzo cieszy. Tymczasem Kerel jest głęboko wstrząśnięta przerażającą sceną i cicho wraca do domu. Wieczorem ona i Rus uprawiają miłość, po czym Kerel nagle wyznaje, że jest w ciąży. Mówi, że chce zatrzymać dziecko, ale Rus odmawia i prosi ją, aby się go pozbyła. Czując rozczarowanie, idzie do łazienki, gdzie znajduje się kabina aborcyjna z przyciskiem do zakończenia ciąży. Nie może się jednak zmusić do jej użycia i decyduje się zatrzymać dziecko. Tymczasem w sypialni Rus słyszy dźwięk maszyny i czuje się zadowolony. Następnego dnia widzimy ich sąsiadkę Ednę na wideorozmowie z terapeutą. Okazuje się, że adoptowała robotyczne dziecko, ale skarży się, że nie czuje się ono prawdziwe i jest tylko plastikiem. Terapeuta doradza jej, aby nie porzucała swojego dziecka, twierdząc, że bez niej byłby zagubiony. Edne wciąż jest niezdecydowana, ale po pewnym namyśle w końcu bierze robota i zaczyna go tulić. Scena następnie przenosi się do kilku miesięcy później, w okresie świąt Bożego Narodzenia. Rząd ogłasza zwiększenie przydziału racji żywnościowych, aby uczcić świąteczny sezon. Widzimy wtedy Kerel i jej męża w łóżku, gdzie w końcu ogłasza, że jest w czwartym miesiącu ciąży. To szokuje biednego Rusę, który stwierdza, że mogą mieć poważne kłopoty.
Jednak kiedy Kerel nalega, że chce podjąć ryzyko, nie ma innego wyjścia, jak tylko się zgodzić. Prosi ją jedynie, aby ukrywała się przez kilka miesięcy, by zatuszować swoją ciążę. Następnego dnia Rus zabiera żonę do bunkra w ich domu, który został zaprojektowany do wytrzymania ataków atomowych. Później udaje się do domu Edny i George'a i tłumaczy, że jego żona go opuściła. Słysząc to, para współczuje mu i próbuje go pocieszyć. Edne następnie wysyła męża i robotyczne dziecko do snu, twierdząc, że jest już za późno. Ale potem niespodziewanie zaczyna całować Rose, mimo jego sprzeciwu. Sytuacja wydaje się bardzo napięta, ale wtedy słyszymy oklaski. Okazuje się, że nadal znajdują się w muzeum, odtwarzając życie z lat siedemdziesiątych dwudziestego wieku. Po tym widzimy kilka miesięcy później, kiedy Kerel jest mocno w ciąży i przychodzi na górę do domu, by odpocząć. Kiedy para przygotowuje się do zejścia na dół, przypadkowo uruchamia domowe usługi telemedyczne, a na ekranie telewizora pojawia się lekarz. Rus udaje się wyłączyć urządzenie w ostatniej chwili, ale stres powoduje u Kerel silny ból brzucha. Następnego dnia Rus odwiedza bibliotekę muzealną i zaczyna oglądać filmy o gobelinach. Następnie przełącza się na film o przedwczesnych porodach. Ale gdy tylko klika na ten film, zostaje przeniesiony do czerwonego pokoju z salą luster. Ochroniarz pyta go, dlaczego chciał dowiedzieć się o przedwczesnych porodach. Rus wyjaśnia, że chciał dowiedzieć się o gobelinach i przypadkowo kliknął na niewłaściwy film. Na szczęście personel kupuje jego wyjaśnienia i tymczasowo puszcza go wolno. Następnie Rus śpieszy się do domu, gdzie jego żona doświadcza skurczów i jest w ogromnym bólu. Pomaga jej przy porodzie, a po pewnych trudnościach, w końcu rodzi się chłopiec. Para jest w niebo wzięta i decyduje się nazwać go Jesse. Następnego dnia Rus udaje się do Babilandu, gdzie kupuje robotyczne dziecko dla rodziny. Para następnie wymyśla inną historię, mówiąc, że Kerel wróciła do męża i zgodziła się na adopcję robotycznego dziecka. Wszystko wydaje się iść dobrze, aż pewnego dnia Jesse nagle zachoruje. Zmartwiona Kerel wozi go po mieście w wózku, twierdząc, że to robotyczne dziecko. Po drodze zaczepia ją kobieta, która chce zobaczyć dziecko, ale Kerel odmawia i pospiesznie odchodzi. Tymczasem Edne obserwuje to z daleka i staje się podejrzliwa. Wkrótce potem Kerel dociera do Twilight City, gdzie spotyka się z doktorem Herrickiem, jedyną osobą, której ufa. Lekarz jest zadowolony z widoku dziecka i przystępuje do jego badania. Jednak nie znajduje nic niepokojącego i potwierdza, że dziecko jest całkowicie zdrowe. Kerel odczuwa ulgę i serdecznie dziękuje doktorowi przed opuszczeniem jego gabinetu. Po powrocie do domu z Jessem, jest w szoku, gdy zastaje Ednę czekającą na nią. Kobieta odkryła jej sekret, co bardzo przestraszyło Kerel. Jednak Ednę zapewnia ją, że nikomu o tym nie powie, a jedynie chce zobaczyć i dotknąć dziecka. Kerel jest niechętna, ale ostatecznie zgadza się na prośbę. Dotyk prawdziwego dziecka napełnia Ednę szczęściem, po czym opuszcza dom, zadowolona.
Następnego dnia Edne przyprowadza George'a, aby mógł poznać dziecko. Oboje wydają się bardzo podekscytowani i zazdrośni o naszych bohaterów. Obiecują, że nie zdradzą tajemnicy i oferują pomoc w wychowywaniu dziecka. Kerel i Rus natychmiast odmawiają, ale para nalega, że chcą tylko być częścią rodziny. To stawia prawdziwych rodziców w sytuacji bez wyjścia, zmuszając ich do pozwolenia, by od czasu do czasu odwiedzali Jessego. W kolejnych dniach natarczywa para zaczyna częściej odwiedzać dziecko. Rus i Kerel są tym wyraźnie zirytowani, ale milczą z obawy przed donosem. Sytuacja pogarsza się, gdy Edne zaczyna zabierać dziecko do swojego domu bez zgody rodziców. W końcu ona i George zaczynają domagać się, aby mogli spędzać czas z Jessem na zmianę co drugi dzień. Mając dość, nasi bohaterowie decydują się na ucieczkę, aby pozbyć się natarczywej pary. Znajdują najbliższy plac egzekucyjny i zaczynają kopać tunel z bunkra, który prowadzi do tego miejsca. Następnego dnia George i Edne przychodzą, aby zabrać Jessego, ale prawdziwi rodzice odmawiają jego oddania. To prowadzi do ostrej kłótni, a w końcu zła para udaje się zabrać dziecko. Jednak Edne szybko odkrywa, że dziecko to tak naprawdę robot. To sprawia, że wpada w szał i niszczy robota. Ona i jej równie szalony mąż zaczynają krzyczeć po całym mieście, twierdząc, że inna para ukradła im dziecko. Niedługo potem policja przybywa do domu Ruse i Kerel i natychmiast ich aresztuje, wraz z dzieckiem. Para nie stawia oporu i poddaje się bez protestów. Zostają następnie przewiezieni na najbliższy plac egzekucyjny, gdzie zostają umieszczeni w kopule. Jest ona pomalowana tak, aby była całkowicie niewidoczna, a po dwunastu godzinach sprawcy zostaną uduszeni. Tymczasem Edne otrzymuje kartę racjonowania za doniesienie na swoją przyjaciółkę, ale odrzuca ją i zaczyna krzyczeć histerycznie. W ostatniej scenie widzimy Rusę i Kerel w kopule, jak wyjmują narzędzia, które wcześniej ukryli. Natychmiast zaczynają kopać w ziemi, a po kilku godzinach docierają do tunelu, który wcześniej wykopali. Para wsiada na tratwę i płynie przez kanały. W końcu przepływają przez jezioro i docierają na odległą wyspę, gdzie nie widać zanieczyszczeń. Para jest zachwycona, mając nadzieję na nowy początek z dzieckiem. Jednak nie wiedzą, że pobliski znak wskazuje, iż wyspa jest wciąż radioaktywna z powodu starych pocisków nuklearnych zakopanych w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku.